Że tu nie chodzi o to, żeby walczyć, tylko że siedzi banda złodziei i rozkrada nasze pieniądze. I żeby tylko kradli, bo jak powtarzam, on te 100 milionów ukradnie, ale 900 milionów pójdzie na straty. Na wykonanie zupełnie niepotrzebnej nikomu aparatury. I tych 900 milionów szkoda, nie tych 100. Te 100 to się komuś przydadzą, prawda? Tam wybudują sobie jakieś chałupy, prawda? Postawią, zatrudnią ludzi. Nie? No już. Szkoda tych 900 milionów. Problem polega na tym, że osiągnęliśmy coś, co się nazywało epoką postindustrialną, czyli w tej chwili mamy wszystkiego za dużo. I oni tam uważają na górze, że można kraść i ludziom to jest wszystko jedno. Ludzie na dole też uważają, że jak nawet ukradną 90%, to coś z tego i tak daje się żyć, prawda, co tam walić głową w mur, nie? Znasz prawdę o głowie i murze, daj spokój, jak piękny jest świat, prawda, z głodu nikt nie umiera. A, co tam. I mnie tylko jednej rzeczy żal, mianowicie tego, że moje wysiłki, wasze wysiłki, wysiłki wszystkich ludzi tak są potwornie marnowane. Przecież moglibyśmy, o czym mówię nieraz, już dawno Polak mógłby wylądować na Marsie czy na Wenus. To nie ma w tej chwili żadnych przeszkód natury technologicznej ani finansowej. Ułamek pieniędzy marnowanych na walkę z globalnym ociepleniem przykładowo zupełnie by do tego celu wystarczył. Moglibyśmy badać głębiny oceanów, moglibyśmy konstruować różne wspaniałe rzeczy. Nie wiemy jeszcze jakie, bo gdybyśmy wiedzieli, to to nie byłyby wspaniałe. Wspaniałe jest to, czego jeszcze nie znamy. Przed wynalezieniem samochodu nikt nie myślał, że będą samochody, prawda? To jest piękne jest to, że my nie wiemy, co będzie. I to wszystko jest marnowane w tak przeraźliwy sposób, z czego sobie ludzie nie zdają sprawy. Ile pieniędzy jest marnowanych, nie rozkradanych, powtarzam, to pół biedy, to jest marnowanych, które idą na rzeczy nieprawdopodobne. Założyciel UPR-u, świętej pamięci Stefan Kisielewski, zawsze mówił, że socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko walczy się z różnymi trudnościami, które nie występują w żadnym innym ustroju. Otóż my walczymy z tymi przeciwnościami potwornie, wydajemy na tę walkę ogromne pieniądze, marnujemy wysiłek ludzki, już nawet nie w gotówce, tylko po prostu w czasie. Tworzymy jakieś przepisy, jedni ludzie w pocie czoła tworzają przepisy, drudzy w pocie czoła, prawda, starają się tym przepisom sprostać. Kompletnie absurdalne zresztą przepisy, no ale energia ludzka się tutaj marnuje. Zawsze mówię tak, Jak się mówi, że polski inżynier ma na swoim koncie 7 razy mniej wynalazków niż amerykański inżynier. Ale jakby się policzyli państwo wynalazki w dziedzinie oszukiwania Izby Skarbowej, to ho, ho, mogłoby się okazać, że nie jest tak źle. Ta energia intelektualna idzie nie tam, gdzie powinna. Dzisiaj człowiek, który chce zarabiać, nie idzie na politechnikę, tylko idzie na prawo. No, wcale się nie dziwię. W Warszawie człowiek, doradca podatkowy, zarabia w tej chwili około 2-3 tysięcy złotych za godzinę. A to się opłaca, bo jeżeli on mi swoją poradą zaoszczędzi 100 tysięcy na podatku, to warto mi zapłacić mu te 2000. Nie? Tyle bierze doradca podatkowy. To się trzeba znać. Nie na technice, na środkach, nie na rakietach, nie na samochodach. Trzeba znać się na podatkach. Otóż w normalnym kraju nie istnieje podatek dochodowy, a więc nie można zarabiać dzięki znajomości podatku dochodowego. Nie ma kruczków podatkowych. Każdy płaci te tam, powiedzmy sobie 200 złotych, prawda, i do widzenia. I w wyniku tego ci wszyscy ludzie z rozpaczy, mądrzy, zdolni ludzie, biorą się za konstruowanie rakiet międzyplanetarnych albo nowych samochodów, albo czegoś takiego. Nie wiem, czy ci zauważyli, jak stanął, to nie tylko w tym roku widać, ale w ogóle stanął wszelki postęp techniczny. Przecież wy widzicie, że my dalej się poruszamy samochodami, pociągami i tak dalej, czyli wynalazkami XIX-wiecznymi. Radio też jest XIX wiek. W zasadzie. Także w tej chwili zahamowany został postęp. Jest to efekt tej cywilizacji, która tutaj opanowała tę ludzkość. I co jest niepokojące, to że ona jest umierająca. I myślę, że to, że się był bezruch przez ten rok 2010, to właśnie jest objaw tego, że jest to umierająca cywilizacja. W domu umierającego panuje bezruch. Nic się nie dzieje. Dzieci się nie rodzą, żadne nowe idee nie powstają. Nic się nie buduje. Popatrzcie na przykład na taki widomą oznakę rozwoju gospodarczego, taką widzialną. To jest na drapacze chmur. Gdzie one powstają? W krajach arabskich, w Indonezji, w Chinach, na Tajwanie, nawet w Republice Południowej Afryki, w Ameryce. Czy w Europie powstał chociaż jeden drapacz chmur? Nie. To jest zdychający kontynent. Tak. Jak mówiła moja ciotka, która przyjechała z zagranicy, powiedziała: mały, ale gustowny.
No, tak to właśnie wygląda. I powtarzam, czy mamy dalej żyć w tym bajorku i czekać, aż przyjdą ci barbarzyńcy, czy też mamy starać się zbudować normalne państwo polskie. Państwo polskie, odciąć się od umierającego Zachodu, bo ono umiera. Tam jest we Francji, w Niemczech jest fala muzułmanów, Turków, Kurdów, no i tak dalej. U nas tego jeszcze nie ma. Czy korzystając z tego, że jeszcze tego nie ma, zanim pan Tusk, nie daj Boże, podpisze Kartę Praw Podstawowych, nawiasem mówiąc, świętej pamięci Lech Kaczyński też obiecywał, że podpisze tę Kartę Praw Podstawowych, nawet bez ratyfikowania Konstytucji Europejskiej, bo chciałem podpisać, na szczęście nie zdążył. Ale jeżeli to się podpisze, bo są naciski, tylko Polska i Wielka Brytania nie ratyfikowały Karty Praw Podstawowych, to będziemy musieli mieć zasiłki takie same jak w krajach zachodnich i oczywiście masa tych wszystkich ludzi, którzy są na zachodzie dla zasiłków, zwali się również do Polski. Więc trzeba by coś zrobić szybko. Takie wnioski dla mnie wypływają. Na szczęście nic się nie stało w roku 2010 jeszcze, ale też mnie trochę dziwi, bo byłem przekonany, że pan Donald Tusk jednak mimo wszystko ulegnie i podpisze tę kartę praw podstawowych. Nie podpisał, chwała Bogu. Zobaczymy, co będzie dalej. Patrzę w przyszłość dość ponuro, bo oczywiście istnieją ogromne szanse przed Polską, że uniknie losu cywilizacji zachodniej, która jest trupem w tej chwili, żebyśmy nie mieli żadnych wątpliwości. Tam już nikt nie wierzy w naszą cywilizację. Tam ludzie przepraszają za to, że cywilizowali świat. Na zachodzie się przeprasza murzynów za to, że się im niosło oświatę, prawda, postęp i tak dalej. Przecież wszyscy widzą, co się dzieje w krajach, w których murzyni uzyskali niepodległość, prawda? Jest znacznie gorzej niż było w koloniach. Kolonie już dawno byłyby na znacznie wyższym poziomie, gdyby nie te mordy rzezie, które są masowo uprawiane w tych krajach przez całą pewnością. My się za to przepraszamy. Otóż ja nie przepraszam za moją cywilizację. Ja jestem dumny z mojej cywilizacji. Tak, nazywałem ją cywilizacją białego człowieka. Była to dobra cywilizacja, niestety ona już nie istnieje. W tej chwili ci ludzie, przynajmniej na Zachodzie, już odrzucili cały bagaż prawa rzymskiego, już nie istnieje. Odrzucili wiarę chrześcijańską, która stanowi też bardzo ważny element naszej cywilizacji. Ale cywilizacja Ta, która była, to jest pewne rzadkie połączenie, udane, bośmy podbili cały świat. U nas były te wielkie wynalazki, a nie gdzie indziej. One się rozwijały. Połączenie właśnie zasad jeszcze Hammurabiego, jeszcze hebrajskich, chrześcijańskich, germańskich wpływów, greckich. To było bardzo udane połączenie. W tej chwili w ramach eksperymentu temu połączeniu ukręcono łeb. Buduje się nową cywilizację, jakiś nowy, wspaniały świat. Musi się wyhodować nowego, lepszego człowieka, który nie będzie mężczyzn i kobiet, tylko wszyscy będą jednakowi, równouprawnieni, jednolici. To jest oczywiście zupełnie inna cywilizacja. I jest pytanie, które się rozstrzygnie być może nawet w przyszłym roku właśnie. Czy uda się Polsce wrócić jeszcze, bo my mamy szansę wrócić do naszej cywilizacji. Tam już nie ma szans. Wiara jest bardzo ważnym elementem. Ja nie chcę dyskutować na tej sali, czy Bóg istnieje, czy nie istnieje. Są tutaj teolodzy niewątpliwie głębocy. Jest to, ale z punktu widzenia polityki jest zupełnie obojętne, czy Bóg istnieje, czy nie istnieje. Ważne jest, czy ludzie w Niego wierzą. Bo zauważcie, że nie ma żadnego logicznego związku, to może was szokuje, ale to jest bardzo prosty wniosek. Nie ma żadnego logicznego związku między istnieniem Boga a wiarą w Boga. Może być świat, w którym Bóg jest i ludzie w Niego wierzą. I świat, w którym Bóg jest i ludzie w Niego nie wierzą. Świat, w którym Boga nie ma, a ludzie wierzą, że jest. I świat, w którym Boga nie ma i ludzie nie wierzą, że Go nie ma. Wszystkie cztery możliwości światy są możliwe, z czego wynika, że nie ma żadnego logicznego związku między tymi dwoma sprawami. I z punktu widzenia polityka jest zupełnie obojętne, czy Bóg istnieje, czy nie. Ważne, czy ludzie w Niego wierzą. Bo wtedy ludzie, tak jak muzułmanie, gotowi są oddać życie za ojczyznę, bo się nie boją, bo na tamtym świecie dostaną za to nagrodę. Ludzie nie kradną, no bo się boją, że na tamtym świecie za to zostaną ukarani. Z tego punktu widzenia, niezależnie od tego, czy Bóg istnieje, czy nie istnieje, jest bardzo ważne, żeby ludzie wierzyli, że On istnieje. Natomiast ci idioci, właśnie z tego wielkiego wschodu Francji, mają główną cel zniszczyć pojęcie Boga, zniszczyć religię, która stanowi fundament naszej cywilizacji takiej, jak ona była. Jeżeli ktoś wierzy w naszą cywilizację, tę, która się rozwijała dynamicznie w tym XIX wieku i w kawałek XX, prawda jeszcze, to powiedzmy jak ci bażanie, kto w Boga wierzy, za mną. A jak ktoś nie wierzy, no to zwolna zdechniemy i przyjdą muzułmanie, którzy wierzą w Boga i dzieci nasze, wasze dzieci będą żyły w haremach, żebyście nie mieli żadnych wątpliwości, bo oni się nie boją. Natomiast my się boimy.
I ludzie im ustępują. Dochodzi do sytuacji takiej, to jest też wydarzenie z roku 2010, że w Wielkiej Brytanii kilka kuratoriów wydało zakaz używania kartek pocztowych z wizerunkami tam Chrystusa, prawda, Dzieciąca Jezus i tak dalej, bo może to urazić uczucia muzułmanów. Żeby było śmieszniej, wielki imam Zjednoczonego Królestwa wydał oświadczenie, że muzułmanie absolutnie nie mają nic przeciwko temu, że o czym chrześcijanie nie wiedzą, Chrystus jest wielkim prorokiem według muzułmanów i nie mają nic przeciwko temu, że się czci narodziny Chrystusa. Ale ci ludzie już usiłują tych życzenia tych muzułmanów uprzedzić, bo wiedzą, że oni mają noże i będą w razie czego podrzynali gardła. Więc trzeba się wkraść w łaski tych, którzy będą podrzynali gardło. To już widać. Ci sami ludzie, którzy się kłaniali Stalinowi, teraz kłaniają się muzułmanom. Bo oni ulegają przed siłą. Ulegają siłę. Musimy stworzyć siłę, która będzie równoważyć tamtą siłę, albo, mam nadzieję, zwyciężyć. No to tyle wstępu. Dziękuję bardzo.
Zapraszam do zadawania pytań. Myślę, że jest dużo wątpliwości. Także proszę. Pan Janusz jest do dyspozycji.